Moi drodzy, znowu jest problem. Mnie też to już osobiście męczy. Także nie zdziwię się waszej reakcji. Jeżeli chodzi o datę 11 lipca, było dość spore oburzenie. Ze względu na to, że od 13 lat cyklicznie odbywa się tam Marsz Pamięci Ofiar Wołynia. I niestety mój błąd, z mojej niewiedzy, że taki marsz jest, zorganizowałem ten nasz spacer w tym samym dniu i godzinę później, z tego samego miejsca. Wierzcie mi, kompletny przypadek. Natomiast kontaktował się ze mną m.in. współorganizator tego marszu, a że moi kochani wszyscy działamy w jednym interesie, tak jak to mówiłem na live, żeby się łączyć, a nie dzielić, to nie możemy wejść w paradę komuś. I niestety ten nasz, mój spacer muszę przesunąć na dzień wcześniej, czyli 10 lipca. Wielu się zapewne ten pomysł nie spodoba. Może ktoś specjalnie wziął urlop. Dlatego przepraszam. Ja też wziąłem urlop na ten dzień. Niemniej jednak spacer dalej się odbędzie, z tym, że 10 lipca, a 11 pragnę Was zaprosić razem z organizatorami Marszu Pamięci Ofiar Wołynia na ten właśnie marsz. Czyli tak naprawdę, moi mili, zyskaliśmy jedną prawnie oficjalną imprezę, myślę, że bardzo istotną, gdzie też powiewać będą biało-czerwone flagi. A dzień wcześniej, jak ktoś będzie chciał, może zobaczyć na żywo, jak spaceruję z flagą po ulicach Warszawy. Zaprosić na swój spacer nie mogę, bo nie jest to zgromadzenie, ale nie mogę zabronić spaceru. Natomiast na 11 lipca na godzinę 17 zapraszam na Marsz Pamięci Ofiar Wołynia.